Dzięki udziałowi Wojskowych Zakładów Elektronicznych w współpracy z amerykańskim przemysłem przy dostawie systemów Patriot do pierwszej fazy Wisły pozyskaliśmy jako spółka wielkie doświadczenie oraz kompetencje, które pozwoliły nam na budowanie bloków elektroniki, które są wykorzystywane, które będą wykorzystywane przy systemie Patriot na, na rzecz polskich sił zbrojnych. Jednym z tych, jednym z jakby z elementów, które produkujemy na te potrzeby, są bloki właśnie elektroniki, których między innymi jednym z elementów są wiązki, wiązki sygnałowe. Jest to tak jakby kontrakt ten jest jakby naturalną konsekwencją tych doświadczeń i tych kompetencji, które spółka pozyskała w ostatnim czasie i po prostu chce naturalnie je kontynuować przy realizacji polskich programów rakietowych, między innymi przy Piorunie. Kontrakt pomiędzy Wojskowymi Zakładami Elektrycznymi na Mesko na dostawę wiązek sygnałowych do pocisków rakietowych Piorun jest na, na, naturalnym jakby roz, jest naturalną konsekwencją doświadczenia i kompetencji, jakie spółka pozyskała w ramach współpracy z przemysłem amerykańskim przy dostawie komponentów do systemu Patriot. Jest to przykład, który potwierdza, jest to przykład, który potwierdza efekty współpracy z, zarówno w ramach offsetu, jak i w współpracy bezpośredniej z amerykańskim przemysłem, które jako spółka, jako Wojskowe Zakłady Elektroniczne chcemy, chcemy jakby świadczyć w ramach polskich projektów, programów rakietowych.